Cześć, nazywam się Lesław Niemczyk, jestem doktorem nauk ekonomicznych, doświadczonym wykładowcą rachunkowości i finansów, autorem 10 książek, w tym dwóch podręczników rachunkowości. Mój biały podręcznik dotyczy rachunkowości finansowej, a czarny to pierwszy na polskim rynku po 1989 roku podręcznik rachunkowości inwestycyjnej. Dodam może jeszcze, że jestem inwestorem, e-przedsiębiorcą i ekspertem rachunkowości powoływanym do rad nadzorczych dużych przedsiębiorstw. Jest mi niezmiernie miło przywitać Cię na wyjątkowym kursie podwójnego specjalisty rachunkowości, bo w ten sposób nieoficjalnie go nazywam. Oficjalna nazwa kursu to Specjalista do spraw rachunkowości finansowej i rachunkowości inwestycyjnej. Te dwie specjalności odpowiadają pozycjom 24.11.03 i 24.11.04 w klasyfikacji zawodów i specjalności wydanej przez Ministra Pracy i Polityki Społecznej. Kurs kończy się uzyskaniem tego prestiżowego certyfikatu, który będzie wystawiony ostatecznie na Twoje imię i nazwisko. Teraz jednak zastanówmy się, co ten certyfikat i dwie wymienione na nim specjalności rachunkowości oznaczają dla Ciebie. Pozwól, że wyjaśnię to w telegraficznym skrócie. Otóż dobra znajomość rachunkowości finansowej otwiera Ci drogę do praktycznie wszystkich zawodów finansowo-księgowych. Te zawody, na przykład zawód księgowego, daje Ci stabilność zatrudnienia oraz dalsze możliwości rozwoju. Z kolei dobra znajomość rachunkowości inwestycyjnej od razu wyróżnia Cię spośród grona zwykłych księgowych i otwiera Ci drogę do kariery inwestycyjnej. Jak wiadomo, mądrze prowadzona kariera inwestycyjna to w praktyce wielkie, niemalże nieograniczone możliwości. Łącznie rachunkowość finansowa i rachunkowość inwestycyjna to dwie siostrzane specjalności, a opanowanie obu daje efekt synergii. Będziesz księgowym, który rozumie rynki kapitałowe, a zarazem ekspertem wśród inwestorów, który zna rachunkowość i umie profesjonalnie korzystać ze sprawozdawczości finansowej. Nauczysz się wyceniać przedsiębiorstwa i kupować je, gdy kurs giełdowy jest atrakcyjny, dając odpowiedni margines bezpieczeństwa. Nie wiem, dokąd ostatecznie zaprowadzi Cię pasja w dziedzinie rachunkowości i rynków finansowych. Może już za kilka lat będziesz głównym księgowym, analitykiem lub kontrolerem finansowym, dyrektorem finansowym, maklerem giełdowym, doradcą inwestycyjnym, doradcą podatkowym, biegłym rewidentem, a może po prostu wybitnym inwestorem, który potrafi cieszyć się życiem. Droga do przebycia jest długa, ale doskonale wiemy, od czego zacząć i jak zbudować silny fundament pod Twoją karierę i markę osobistą w świecie finansów. Naszym wspólnym celem podczas tego kursu będzie po pierwsze Zdobycie praktycznych kompetencji w dziedzinie rachunkowości dwustronnego zapisu, prowadzenie ksiąg rachunkowych przedsiębiorstw, tworzenie bilansów i rachunków wyników. Po drugie, chcemy się jednak nauczyć czytania sprawozdawczości finansowej, dobrego rozumienia rynków kapitałowych, wyceny notowanych na nim spółek i odpowiedzialnego inwestowania w wartość wewnętrzną akcji. To oczywiście jedynie syntetyczne podsumowanie przedmiotu tego kursu. Jego szczegółowy zakres wynika z podręczników, które otrzymasz. Stanowią one podstawę merytoryczną kursu. Kurs składa się z dwóch lub trzech części, w zależności od tego, z jakiego wariantu kursu korzystasz. Kurs w wersji podstawowej obejmuje dwie zasadnicze części oznaczone symbolami RF, czyli rachunkowość finansowa, i RI, czyli rachunkowość inwestycyjna. Korzystając ze standardowej wersji kursu, otrzymujesz dwa podręczniki w wersji elektronicznej PDF, czyli łącznie 880 stron A4 materiałów do pobrania, wydrukowania i przyswojenia. Ta tańsza wersja kursu adresowana jest do młodych osób znajdujących się zaraz na starcie kariery zawodowej, a więc mniej więcej w wieku 18-25 lat, które nie mają jeszcze stabilnych dochodów i dlatego są bardziej wrażliwe na cenę. W wersji rozszerzonej kurs składa się z trzech zasadniczych części oznaczonych symbolami. RF, czyli rachunkowość finansowa, RI, czyli rachunkowość inwestycyjna oraz KI, czyli klub inwestora. Korzystając z rozszerzonego wariantu kursu otrzymujesz trzy podręczniki w wersji elektronicznej w PDF, ale także, uwaga, otrzymasz z dostawą do domu na terenie Polski ich wersje drukowane w miękkiej okładce, czyli łącznie ponad 1000 stron A4 materiałów do przerobienia. Ta droższa wersja kursu adresowana jest do osób, które już zaczęły swoją karierę zawodową kilka lat temu, ale ciągle się szkolą. Może poszukujesz nowego otwarcia. Potrzebujesz rozbudować zakres swoich kompetencji, a nawet przekwalifikować się, aby zmienić pracę na lepszą. Oczywiście nawet jeśli jesteś bardzo młody, ale oprócz rachunkowości interesują Cię kluby inwestycyjne i lubisz korzystać z książek drukowanych, to również możesz skorzystać z rozszerzonej wersji kursu. Tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie. Kurs sprzedawany jest w systemie kilkudniowych naborów, a tym samym formowania grup kursantów. Nie mogę obiecać Ci, że przy kolejnym naborze ceny nie ulegną zmianie. Generalnie wszystko drożeje, więc to samo dotyczy rzetelnej edukacji zawodowej w atrakcyjnych specjalnościach finansowych. Jeśli chcesz mieć dobrą cenę, to sprawdź, czy widzisz cenę promocyjną. Jeśli tak, to sfinalizuj zakup, bo lepszej ceny prawdopodobnie nie zobaczysz. Życzę Ci owocnej nauki rachunkowości finansowej i rachunkowości inwestycyjnej. Do zobaczenia w kolejnym module.